Dyrektoriatu Wojciecha Kępczyńskiego, który obejmując przed 15 laty ten teatr przy ulicy Nowogrodzkiej, przekształcił go w scenę musicalową. Od tamtej pory, proszę Państwa, kilkanaście wielkich premier musicalowych na dużej scenie, kilkanaście premier na scenie nowej, która działa od kilku lat, o tym jeszcze powiemy, ale przede wszystkim, bo te liczby naprawdę robią wrażenie, 3 miliony widzów podczas tych 15 lat. 250 tysięcy widzów tylko w ubiegłym sezonie. Proszę Państwa, my na połączone siły dużej i nowej sceny Teatru Muzycznego Roma w ubiegłym sezonie zaprezentowały Państwu ponad 400 spektakli. Jest to absolutny rekord, rekord warszawski, pewnie też krajowy. Natomiast jak już jesteśmy przy rekordach warszawskich, to mówimy o tym ze szczególną dumą i z wielką przyjemnością, że Teatr Roma przyjmuje 25% całej warszawskiej publiczności teatralnej. Czyli co czwarty teatroman w Warszawie jest nasz. I tak trzymajmy. Przed nami taki krótki film, który w pigułce dosłownie 2-3 minutowej pokaże Państwu te 15 lat i kilka wyjątkowych osób, które tutaj przez nasz teatr się przewinęły. Także zachęcam do obejrzenia filmu, a chwilę potem pokażemy, co mamy dla Państwa.